Jesteś łamany w ternie jeden.
Od, odcinek zaczyna słowami będziesz łamany w turn jeden, to będzie dobry wyścig, coś czuję. Oje! A nie, no a i bez, kurwa, za pięć minut, ja pierdolę.
Ale spokojnie.
Kurwa, szybki setup.
Gotta move out, gotta move out. Ja nie.
<laughs> Kiki wydam wej, kurwa.
Ustawienia są oficjalnie zjebane. Tak.
To jeszcze raz może.
Ja nawet, ja mam P trzy, kurwa.
Nie mogę.
P dziewięć.
To już, już ciężko.
Dobra, kurwa, panowie, nigdy nie byłem tak gotów.
Nie widziałem tym w ogóle mojej winy. Specjalnie jeszcze szerok szerzej, kurwa, pojechałem. Żeby bot we mnie wjechał. Ja idę do boksu, na tym jadę.
Dobra.
Bo już te softy się nie nadają.
Chujowy wjazd do boksu, nie?
Ja też.
Tak. Tak wolno tam zahamowałem, tak, znaczy tak szybko. Ile fastest?
trzydzieści osiem trzy.
Na nowej gumie to można śmigać o człowieku. Pierwszy sektor tak leci.
Kurwa! Telefon zadzwonił. Dobra. Zażegnamy.
I Kubuś, zostań, zostań, daj mi D R S, bo ten Alonso to mi jebnie.
Kurwa, trzy sekundy kary. Dam ci D R S, ale będziemy musieli mu odjechać zaraz.
No właśnie, taki jest plan.
Kurwa, coś szybkie te boty są.
No szybkie, co?
No.
Ten, ten Alonso tak sek- dwie sekundy ode mnie się trzyma. Kurczun upada. A ten Mercedes jak w transie. O, Pierre Gasly też odpada. Grande, Kubuś, grande.
Grande! Dowiozły to te Mercedesy.
Ale ten Mercedes, Mercedes wrócił, wrócił, on wrócił.
Kwali nie najlepiej poszły, ale zaradzili ci zawodnicy.
Tak jest.
Dobrze, że już tam się ze mną nie próbowałeś ścigać, jak miałem te trzy sekundy. Bo z tym D R S-em to nie mogłeś wciągać, kurwa.
Nie, bo jest to, bo, bo ja, bo ja byłem, ja miałem, ja miałem dwa te e, ostrzeżenia i nie chciałem kurwa dostać trzeciego, więc ja kurwa te wszystkie, ten przedostatni zakręt i tą, szy- ten, ten pohamowanie po D R S-ie, to ja kurwa jak pizda jeździłem.
Aha. A ja to puszowałem, bo stwierdziłem, że mam jeszcze trzy ostrzeżenia do wzięcia.
<laughs> No właśnie, no.
Grande, grande.
Kurwa, kurczę, co fast lapa pierdolną. Powrót Mercedesa.